Shepard, but you're dead.
Wstaję!
Cerberus mnie odbudował, Tali.
Żyję!
W zamian poprosili mnie o zbadanie ataków na ludzkie kolonie.
Zombie się zbliża!
Cerberus mnie odbudował, Tali.
Zombie naciera!
Twoi pobratymcy naprawdę nie lubią Cerberusa.
Naciera na ciebie!
W zamian poprosili mnie o zbadanie ataków na ludzkie kolonie.
Właśnie wyszłam ze studia, jestem 5 minut po tym, jak skończyłam nagrywać tę postać. Czuję się zmasefektowana. Umieram. Moja postać jest krwiożercza. Twój turiański kumpel dostał! Bezlitosna. Rozerwę cię na strzępy! Twarda. Chcesz jeszcze? Ale pod tym wszystkim jest kawał wrażliwej kobiety. Dzięki, Shepard.
Fajnie jest grać twardego faceta, bo tak naprawdę nim w życiu nie jestem.
Dlaczego uważacie, że to śledztwo pozwoli odkryć jakieś nowe fakty?
I to jest bardzo zabawne, że przez godzinę mogę być takim ważnym gościem.
Dlaczego uważacie, że to śledztwo pozwoli odkryć jakieś nowe fakty?
A wyjdę stąd i muszę iść po zakupy. Będę musiał wyrzucić śmieci i tak dalej, i tak dalej. Shepard nie wyrzuca śmieci, nie chodzi po zakupy. Robią to za niego jego jakieś tam leszcze. Mnie, Łukasza Nowickiego, faceta mieszkającego na Mokotowie w Warszawie, zdecydowanie bliższym jest idealista. Bo nie zamierzam zabijać sąsiada za to, że drze mordę i na przykład krzyczy i kominami dźwięk idzie i nie mogę zasnąć, prawda? Shepard szedłby na dół, wywaliłby drzwi, dałby mu z bańki i wyrzucił go przez okno. Wolę Sheparda, który podejdzie i powie: nie rób, przyjacielu, tego, chcę zasnąć, mam małe dziecko. Proszę cię, daję ci szansę. Jutro, jeżeli to się powtórzy, okrzyczę cię głośniej. Za 3 dni jeszcze głośniej, a za 5 dni wyrzucę cię przez okno. Wolałbym takiego Sheparda. W kontekście gry, gracza, rock'n'rolla, zabawy, zostawienia rzeczywistości za sobą, niesamowitego wieczoru, nocy, wolałbym tego Sheparda Renegata, który jest bezwzględny, szybki i działa błyskotliwie, natychmiast.
Obie lubimy klnąć.
Nażryj się!
To, myślę, jest podobieństwo między mną a tą postacią.
Zmiażdżę ci czerep!
Więc musicie być przygotowani na masę brzydkich słów.
Jak ja byłem małym chłopakiem, zawsze marzyłem o tym, żeby zbawić świat, być wielkim bohaterem. I fajnie grać faceta, który jest takim stuprocentowym, w cudzysłowie, stuprocentowym mężczyzną. Odważnym, bezwzględnym, silnym, mocnym, podejmującym szybko decyzje, nie zastanawiającym się, nie rezygnującym z byle błahych powodów. Fajnie grać główną rolę. Kiedy wokół ciebie pojawiają się nowe postaci, odbijają się od twojego wątku, a ty jakby cały czas prowadzisz tę grę. Ale tak naprawdę jaki jest Shepard, jaki będzie Shepard, zależy od gracza, dlatego że gramy kilka różnych wariantów.
W dubbingu normalnym zazwyczaj są to kwestie, jest to idąca po kolei fabuła, a tu po prostu rozdziela się to jak gałęzie, prawda?
Że granie kilku kwestii w różnych wariantach jest najzabawniejsze, wiesz, właściwie na granicy schizofrenii momentami.
Tylko Witor może nam powiedzieć, co tu się stało. Powinniśmy poszukać go razem. Cerberus mnie odbudował, Tali. W zamian poprosili mnie o zbadanie ataków na ludzkie kolonie.
Gramy przeróżne wersje każdej sytuacji
Musimy osłabić tarczę. Rozwal tarczę! Musimy osłabić pancerz! Musimy przebić pancerz!
i to jest dziwne.
I czasami ten Shepard bywa mocno irytujący, czasami jest świetny i to tak naprawdę gracz będzie decydował, kim będzie w jego grze Komandor Shepard.
Cerberus mnie odbudował, Tali. W zamian poprosili mnie o zbadanie ataków na ludzkie kolonie.
Tutaj mamy pełną dowolność, to nam daje science fiction. Możemy być obcesowi, możemy być obojętni wobec zdarzeń nawet pozornie historycznych, czy wobec nazw historycznych. I to jest bardzo wygodne, bardzo fajne, jakby rozwijające. Nie ma żadnych ograniczeń.
Poza tym trzeba sporo umierać. To znaczy...
Mam scenę łóżkową, to bardzo mnie zainteresowało. Shepard gustuje również w mężczyznach, więc generalnie jest człowiekiem lubiącym seks, niezależnie od płci.
Nieźle!
I mamy tam takie przejścia bardzo płynne. Właśnie to są te wersje, o których mówimy, które nagrywamy po kolei. Najpierw sypia z kobietą, za chwileczkę nie chce z nikim sypiać, aż w końcu wybiera mężczyznę. Wolę te momenty, kiedy Shepard nie jest oczywisty, kiedy trzeba się pochylić nad pewnymi interpretacjami. To jest najbardziej interesujące dla aktora, móc sprawdzić się z różnych stron. Te fragmenty są bardzo dla mnie zabawne.
No to jest jajo. Nigdy wcześniej nie brałam udziału w gra komputerowa. No to to jest po prostu masakryczne podkładać do tego głosy.
Mordin nie żyje! Samara nie żyje! Morinth nie żyje!
Te nazwy po prostu były straszne
Twoja kwarianka nie żyje! Poszła do piachu, gdzie jej miejsce.
i one mi przysparzały masę problemów, żeby je wypowiedzieć w tempie.
Mają sondy bojowe!
Ale starałam się zrobić wszystko jak najlepiej dla Państwa.
Zabiję was wszystkich!
Moje aktorstwo w kontakcie z mikrofonem, a nie z kamerą, znacznie wzmacnia swoją wartość. Nie ma charakteryzacji, nie ma kłamstwa żadnego wyrysowanego na twarzy, nie ma mimiki, jest tylko dźwięk, jest głos, tylko albo aż.
Pamiętasz, jak dawałem ci te dane getów w Tali? Pomogły ci w ukończeniu pielgrzymki?
To nie jest tak, że ja skończę Mass Effect i zacznę następną grę. Robię to bardzo rzadko, w związku z tym to mnie bawi.
To jest trochę inna praca niż w filmie. Całkiem inna nawet bym powiedziała.
Shepard jest przede wszystkim żołnierzem. Jest żołnierzem i to jest facet. I te elementy żołnierskie, których jest 80% w tej grze, są w gruncie rzeczy od strony aktorskiej i interpretacyjnej najnudniejsze. I najprostsze. Czyli z punktu widzenia mnie, który gdzieś się śpieszy, gdzieś gna do pracy, one są najciekawsze, bo robię je szybko. Z punktu widzenia aktora wolę te momenty, kiedy Shepard nie jest oczywisty. Trzeba się zastanowić, jak je zagrać. Lubię te sceny, które wymagają ode mnie większego zaangażowania aktorskiego. Sceny, w których Shepard jest słaby. Sceny, w których Shepard krzyczy z nie wiadomo jakiego powodu. Sceny, w których zachowuje się w sposób nieżołnierski, jest człowiekiem, są najciekawsze.
Trzeba na ten moment złapać tą emocję, którą podaje mi do ucha pierwowzór, czyli angielska aktorka.
Głos jest niespecjalny. Polecam internautom wejście na stronę Dana LaFontaina, który zmarł na odmę płuc w zeszłym roku. Słynnego trailerowego głosu, który podkłada głos pod Terminatora i tak dalej. To jest głos. Ten facet ma po prostu niski, interesujący głos, natomiast interpretuje to bardzo, bardzo, bardzo prosto, banalnie, co akurat jest fajne, dlatego że odbijać się od średniej interpretacji jest prościej niż od wybitnej kreacji. Po prostu choćbyśmy nawet nie byli wielcy, ale przynajmniej przyzwoici, i tak będziemy lepsi od oryginału.
Nie wiem zupełnie, co będzie w dwójce, dlatego że nikt nam tego w ogóle nie chciał pokazać. Przecież to jest wszystko jakaś ogromna tajemnica. Nawet nie mogłam zobaczyć, jak wygląda moja postać w rysunku.
Mówienie o postaci, która tak naprawdę stanie się pewną całością finalnie, ja jej nie znam. Ja tworzę, wiesz, z tysiąca, wspólnie z reżyserem, z dźwiękowcem, z tysiąca elemencików tworzymy pewną całość. Rozmawiamy o czymś, tak naprawdę czego nie znam.
Tak strasznie strzegą, żeby nic, absolutnie nic nie wypłynęło wcześniej, że w zasadzie miałam wrażenie, że trochę tak po omacku chodzę. Ale nad wszystkim czuwał reżyser. Powiedział, że jest dobrze, więc mam nadzieję, że było dobrze.
Shepard, but you're dead.